Odbiorę każdą wolność, co mnie irytuje. Każde niewygodne słowo w cień ukryję.
Pan przewodniczący zwołał...
Nie, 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 teraz przywołuję pana do rzeczy i do porządku.
Dobrze, dziękuję bardzo za przywołanie. Pan, czyli rozumiem tak, że pan przewodniczący zwołał kapitułę, zwołał kapitułę.
Odbieram panu głos. Teraz może pan robić z siebie męczennika.
Mojej władzy nie ma miejsca na pytania. Gdy większość drogi wskaże, wykrzycz prawdę w twarz i przestań marzyć. Kiedy tłum
Wyróżnienie zasłużony dla miasta Dębica jest nadawane przez Radę Miejską w Dębicy od dwa tysiące siódmego roku. Dotychczas tytuł ten przyznano czterdziestu jeden osobom i dwudziestu dwóm organizacjom. Obecnie honorowe wyróżnienia nadawane są na mocy uchwały Rady Miejskiej w Dębicy numer sześćdziesiąt dziewięć przez pięćset dwanaście przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Inicjatorem uchwalenia nowych zasad przyznawania honorowych wyróżnień był Klub Radnych Koalicja Obywatelska Ziemi Dębickiej. Projekt konsultowany był ze wszystkimi klubami, w tym z Klubem Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Ostatecznie uchwała została podjęta dziewiętnastoma głosami za, przy dwóch wstrzymujących się. Wszyscy ówcześni radni Prawa i Sprawiedliwości poparli projekt uchwały. Najistotniejsze zmiany, jakie wprowadziła nowa uchwała, to skład osobowy kapituły, ilość przyznawanych honorowych wyróżnień oraz sposób głosowania nad kandydaturami do honorowych wyróżnień. Przed zmianą uchwały w skład kapituły wchodzili przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy, jego zastępcy, przewodniczący komisji, przewodniczący klubów. Powodowało to nadreprezentację grupy mającej większość w Radzie Miejskiej w kapitule. Po zmianach w skład kapituły wchodzą przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy, burmistrz miasta Dębica, po jednym przedstawicielu klubów radnych działających w Radzie Miejskiej w Dębicy, wskazanych przez dany klub radnych. Zmiana ta pozwoliła na aktywne włączenie się burmistrza w pracę kapituły oraz ograniczenie liczby jej członków przy jednoczesnym demokratycznym udziale wszystkich klubów radnych. Kolejna zmiana to ilość przyznawanych honorowych wyróżnień. Przed zmianą uchwały Rada Miejska mogła przyznać jeden tytuł honorowego obywatela miasta Dębica i maksymalnie pięć tytułów zasłużonych dla miasta Dębica w jednym roku. W zgodnej opinii radnych taka ilość honorowych wyróżnień obniżała ich rangę, dlatego po zmianach uchwały Rada Miejska może przyznać jeden tytuł honorowego obywatela oraz po jednym tytule zasłużony dla miasta Dębica dla osoby fizycznej i organizacji na rok. Jednak najistotniejszą zmianą jest zmiana zasad głosowania nad kandydaturami do honorowych wyróżnień podczas kapituły. Przed zmianą decyzje kapituły zapadały większością dwóch trzecich głosów pełnego składu kapituły. Po zmianie kanclerz kapituły przedstawia przewodniczącemu Rady Miejskiej wnioski kapituły z prośbą o przygotowanie uchwał nadających honorowe wyróżnienia.
Aby kapituła pozytywnie zaopiniowała kandydaturę, musi ona w głosowaniu uzyskać co najmniej jeden głos za. Przy braku głosów przeciw. To, swego rodzaju liberum veto ma na celu niedopuszczenie do sytuacji, jaka miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, pomimo pozytywnej opinii kapituły, Rada odrzuciła uchwałę o nadaniu honorowego wyróżnienia, natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas głosowania dziesięciu radnych zagłosowało przeciw uchwale o nadaniu honorowego wyróżnienia. Sytuacje te zostały bardzo negatywnie odebrane przez społeczeństwo, a dodatkowo polityczna przepychanka wpłynęła negatywnie na odbiór honorowych wyróżnień wśród dębiczan. Dzięki zmianie uchwały kandydatury, które nie były akceptowane przez część Rady Miejskiej, nie wychodziły poza obrady kapituły, a honorowe wyróżnienia otrzymywały osoby i organizacje, co do których żaden z klubów radnych nie miał zastrzeżeń. Zgodnie z obowiązującą uchwałą za zwołanie kapituły odpowiada przewodniczący Rady Miejskiej. trzeciego października przewodniczący Cebula poprosił przewodniczącą klubu radnych Koalicja Obywatelska Alinę Rzewuską, aby wzięła udział w spotkaniu, na którym dowiedziała się, że jest to posiedzenie kapituły. Kanclerzem kapituły został wybrany pan Mateusz Cebula. Pomimo tego, że radna Rzewuska nie została wyznaczona przez swój klub do pracy kapituły, kanclerz przeprowadził głosowanie nad kandydaturami do honorowych wyróżnień. Następnego dnia przewodniczący Cebula zwołał sesję Rady Miejskiej, w której porządku znalazły się uchwały o nadaniu honorowych wyróżnień. Po proteście klubu radnych Koalicja Obywatelska kanclerz kapituły zwołał kolejne posiedzenie kapituły na dzień czternastego października. jedenastego października klub Koalicja Obywatelska na swoim posiedzeniu wyznaczył radną Barbarę Brzostowską na swojego przedstawiciela w kapitule. Podczas posiedzenia kapituły radna Brzostowska przedstawiła stanowisko klubu na temat nielegalnego posiedzenia kapituły oraz zażądała przeprowadzenia ponownego głosowania. Następnie odbyła się dyskusja, w której kapituła, i to bardzo ważne, dowiedziała się, że wnioskodawcy wycofali swoje wnioski o nadanie honorowych wyróżnień. Nie można przyznać tytułów bez wniosków o ich nadanie, dlatego kapituła zawnioskowała do przewodniczącego o wycofanie ich z porządku obrad. siedemnastego listopada odbyła się sesja Rady Miejskiej w Dębicy. Na sesji przewodniczący Cebula złożył wnioski o ściągnięcie z porządku obrad dwóch projektów uchwał dotyczących nadania honorowych wyróżnień.
To jeszcze z mojej strony dwa wnioski odnośnie ściągnięcia z porządku obrad dwóch projektów uchwał. Projektu uchwały numer dwa w sprawie przyznania odznaczenia zasłużone dla miasta Dębica dla osoby prawnej oraz projektu numer jeden w sprawie przyznania odznaczenia zasłużone dla miasta Dębica dla osoby fizycznej. Wnioski składam, jest to pokłosie posiedzenia kapituły wyróżnień, która, która z taką inicjatywą postanowiła wystąpić.
Ostatecznie głosami radnych Prawa i Sprawiedliwości projekty nie zostały zdjęte z porządku obrad. Dlaczego radni nie zdjęli uchwał, które zostały wadliwie wprowadzone do porządku obrad, a dodatkowo wnioskodawcy wycofali swoje wnioski o nadanie honorowych wyróżnień?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Powodem tym była zapewne dyskusja na temat formalnych uchybień przy zwołaniu kapituły oraz podczas jej obrad.
Żadnych wniosków mają Państwo zatem pytania. Pan radny Piotr Michoń, bardzo proszę.
Jak przed chwileczką zacząłem, a zacząłem mówić, mam pytania. Chciałem o to zapytać, przewodniczący zwołał kapitułę.
Odbieram panu głos teraz, może pan robić się męczennika.
Zwołał kapitułę.
Po odebraniu głosu opozycji przewodniczący Cebula zarządził przerwę, na której prawdopodobnie zmieniono decyzję co do ściągnięcia projektów uchwał.
Nie widzę więcej głosów w dyskusji, zarządzam pięć minut przerwy przed głosowaniem.
Zatem, czy Rada Miejska w Dębicy mogła podjąć uchwały o nadaniu honorowych wyróżnień?
K.
Według prawa, tak jak my je rozumiemy, według prawa, tak jak my je rozumiemy,
K.
Nie mogła. Pomijając nieprawidłowości w zwołaniu kapituły przez przewodniczącego Cebulę oraz nieprawidłowości podczas obrad kapituły,
kapituła trzeciego października zaopiniowała to pozytywnie. Czy są głosy w dyskusji? Pan radny Piotr Michoń.
Panie Przewodniczący, Panie Kanclerzu, chciałbym przypomnieć, że trzeciego października kapituły nie było. Była zwołana niezgodnie z, z uchwałą.
to należy mocno podkreślić, że wnioskodawcy wycofali swoje wnioski o nadanie honorowych wyróżnień. Co dalej z honorowymi wyróżnieniami?
Pani radna Monika Garduła.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, na Komisji Budżetu Pan Przewodniczący mnie poinformował, że będą te dwie uchwały ściągnięte z porządku obrad. Pewnie też miał wątpliwości co do procedury włożenia ich w porządek obrad i tak naprawdę to widzę, że jest problem z, obecnie, z, z obecną uchwałą, bo pragnę przypomnieć, że jeden głos przeciw na kapitule członków, członków kapituły to zasłużony nie przechodzi, nie jest kandydatem Rady do tego odznaczenia. Więc podejrzewam, że to jest problem i y, będzie pewnie zmiana uchwały i, y, i tego zapisu. Więc ja uważam, że te dwie uchwały nie są zgodnie z y, procedurą y, z, y, włożone do porządku obrad. Dziękuję.
Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości kolejny raz chciał przyznać tytuł zasłużony dla miasta Dębica swojemu partyjnemu koledze panu Władysławowi Ortylowi, jednak obawiali się, że przeprowadzając całą procedurę zgodnie z prawem kolejny raz im się nie uda. Zrobili to siłowo, bez poszanowania obowiązującego prawa. Ile warte jest takie honorowe wyróżnienie?
Odbieram panu głos, bo nie mogę znieść prawdy. Odbieram panu głos, bo prawo mnie drażni. Sprawiedliwość to slogan, Nic dla mnie nie znaczy, przecież mamy większość, reszta nic nie znaczy. Odbiorę każdą wolność, co mnie irytuje. Każde niewygodne słowo w cień ukryję. Tylko głośne milczenie ma tutaj rację. W ciszy tłumu znajdzie się moja autokracja. Twoje prawa gasną w blasku mojej władzy. Nie ma miejsca na pytania, gdy większość drogi wskaże. Wykrzycz prawdę w twarz i przestań marzyć.